Dzień dobry, dzień dobry widzowie. To, co widzicie, to nie jest zwykły bus bojowy. Taki jak na przykład ten z Lego. To cudeńko to komputer. Działający, taką przynajmniej mam nadzieję, komputer. I uwaga, skupcie się, włączamy go przyciskiem od fałdolców. Proszę bardzo. Tadą, generalnie ja sam nie wierzę własnym oczom. Całość przyjechała do mnie kilka dni temu w ogromnej, ale to naprawdę ogromnej paczce na palecie. I jakby ja sam wtedy nie wiedziałem, czego mam się spodziewać, jak to wyszło, jak to wygląda, jakby nie miałem zielonego pojęcia. Następnie przeszedłem do rozpakowywania całej tej paczki, <clears throat> mówiąc wprost, rozkręcania tej paczki. I co jak co, naprawdę, ale to naprawdę było warto, jakby zobaczcie, jak to epicko tutaj wygląda. No ja jestem w szoku. Żeby było jasne, wtedy też byliśmy.
Co tu się wydarzyło? O co chodzi? O co chodzi?
Czy wy to widzicie? Bus bojowy komputer.
Jacob Fortnite pełną parą.
No. Ale żeby nie było, za chwilę przejdziemy do tego, co jest w środku tej bestii. Bo tak, moi drodzy, to naprawdę jest bestia. Zostawcie tylko łapeczkę, jeżeli lubicie takie testy. Napiszcie w komentarzu, co o tym komputerze, busie bojowym sądzicie i spropsujcie Czugę. Naprawdę CzugA zrobił kawał solidnej roboty. Szacuneczek, CzugA, naprawdę szacun. Bo tutaj każdy detal jest dopracowany. Proszę bardzo, koło pierwsze, koło drugie. Chłopie, dziewczyno, nawet jakaś antenka. Prawdziwe sznureczki, które trzymają ten wielki, ogromny balon. Takie szczególiki jak ten znaczek na masce lub sam w sobie napis Battle Bus, jakby to jest crazy. A do mnie dalej nie dociera to, że jako pierwszy w Polsce i w zasadzie pierwszy na świecie będę to cudeńko za chwilę testował. Nawet takie detale jak, wiecie, jakieś przebarwienia, efekt rdzy, że tak powiem, no naprawdę szapoba. A w środku ta oto bestia, czyli RTX 5090 od Nvidia. Procesor, pamięci, generalnie całe specyfikacje macie w opisie, bo nie chcę was zanudzać. I już tłumaczę, co dzisiaj robimy. Gramy w Fortnite'a. Na moim drugim koncie, na którym jak widzicie aktualnie nie mam żadnej rangi. I to właśnie dzisiaj w ciągu 6 godzin będę musiał wbić po pierwsze jak najwyższą rangę, a po drugie będę miał do wykonania 6 różnych wyzwań. Natomiast ci youtuberzy muszą zgadnąć dokładnie, jaką rangę i ile procent uda mi się dobić, a osoba, która będzie najbliżej, wygrywa fałdolce. Spokojnie, tego wygrać nie można.
Według mnie Jacob uda ci się zdobyć elitę i ponad 60%.
Elita to jest mój guess.
Elitę 70%. No powiedzmy, elita 70%.
Czempiona 15%.
Wy też, widzowie, zgadujcie w komentarzach, a ja biorę się za podłączanie tego komputerka. Komputera, bestii, potwora, no wiecie, o co chodzi, on jest spory, spory jest. W ogóle taki szybki fun fact, jak widzicie, musiałem odkręcić znowu ten balon, bo najzwyczajniej w świecie ten komputer nie zmieściłby mi się pod biurkiem. I to cudeńko, to chłodzenie wodne, ono tak śmiesznie bulgocze sobie, tak.
I teraz, proszę Państwa, robimy pierwszy test, mianowicie ile FPS-ów mamy na 1v1 w boksie. Około 650. Kurde, to ciekawe, ile będzie na Battle Royale'u. Lecąc busem mamy nawet 800, nawet 800 FPS-ów. Natomiast w budynkach, jeżeli sobie chcemy troszkę te FPS-y wymaksować, to mamy około 400-500. Generalnie problem polega na tym, że ja nawet nie pamiętam, nie wiem, bo nie sprawdzałem w tym sezonie, ile FPS-ów mam u siebie, więc możecie mi napisać w komentarzu, ile wy macie. Będę miał jakieś porównanie. Właśnie mnie skasowali, więc wracam do lobbiego. Zaczynamy przygodę. Mega dawno nie robiłem takiego challenge'u. Czekaj, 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 daj mi, daj mi, daj mi skrzyneczkę, bo jakiś gość na mnie ląduje. Chodź tu. Pierwszy. Mogą być boty na rankedach? I tak fragowałem, fragowałem, fragowałem. Aha, i mamy top 3. Wybiła 13 minuta. Mam nadzieję, że szybko znajdę te dwie osoby i się dowiemy, jaką rangę dostanę. Patrz, jest ziomeczek. Nie no, nie no. <clears throat> Brąz! To był człowiek. Ciekawe, prawie tak ciekawe, jak to już mamy 14 minut za nami. I ostatniego ziomeczka. O, ten się rusza. A on chce dropik. Oj, kolego. Oj, kolego. Nic z tego. Nic? Nie. Nic z tego. Dziękuję serdecznie. I zobaczmy. Tylko nie brąz, tylko nie brąz 2. Ale będzie dzisiaj lipa. O, proszę bardzo, i parasoleczka. I jako że moja ranga była niska, to uznałem, że dopiero po wbiciu golda zacznę wykonywać wyzwania. I w kolejnej grze w top 2 stało się to. Ała! Ej, co to jest? To jest top 2, ja muszę to wygrać. Stop, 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 stop. Spokój, spokój, panie spamer. Panie spamer! 120 mniej, dobra, dobra, dobra. Co on robi? On się tutaj leczy. Chodź, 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 30? I lobby, zobaczmy, jaka ranga. Jest brąz 3, pytanie ile? Pytanie, jak dużo dostanę. Patrz, double rank up. Dobra, lecimy, lecimy, chłopie, sreberko. 36%. Nie jest źle, nie jest dobrze. Ale przechodzimy do kolejnej gry. Ojejku, jesteś prawdziwy? No nie wydaje mi się, co? Nie wydaje mi się. Kolejny winek, 42 minutki. A ranga to srebro 2 i pytanie ile? Pytanie ile dużo? Dużo! Bardzo dużo, 95%, super. Czekaj, mordeczko, czekaj. Czekaj. O! Proszę, niech da golda, nie da golda. Nie da? Da! Dobra, dało golda, moi drodzy, okej. Zaczynamy wyzwania. I to po prawie godzinie. A w moim pierwszym wyzwaniu muszę zdobyć wszystkie mityki. Dlatego, moi drodzy, jestem na miejscówce z mityczną banią. Jest ze mną jakiś człowiek. Daj splaszyka, daj. Dziękuję. A, gruby. Jadę w niego. O kurde. Dobra, dziękuję serdecznie, mordeczko. I speedrunuję po banie. Dawaj banie. Zabieram ją, dziękuję. Tu się biją. Czekaj, czekaj, czekaj. Ty masz 0, a ten drugi ucieka. Ty, oni są razem. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ten śpi? A co robi ten drugi? O Boziu. O Boziu, kolego. No niestety te okienka nie są kuloodporne. Bania jest. Idziemy szukać kolejnych mityków. Gdzieś tutaj. Bo generalnie w tych okolicach często respią się bossy, więc liczę na to, że pan kolega przepocony na przykład Będzie... Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Będzie miał jakiegoś mityka, proszę. No. Fajnie ci poszło, fajnie, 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 fajnie. Masz mityka? Nie masz mityka. Witam cię serdecznie. Ty, on dalej strzela tam, to jest niesamowite, no ale mityka nie ma. Ty, wariacik. Wariacik. Giń. Dobra, masz coś? Oj, kolejny, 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 kolejny. Chodź, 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 chodź. 60. Kraczek zaraz będzie. Wjeżdżam, wjeżdżam i rozjeżdżam. Moje, moje. To zero masz! Leczę się burgerkami. O kurde. Ja mam 0 HP. Dobra, znaczy nie HP, tylko ammo, ale kolega śpi. Tylko znowu nie ma mityka. A jest top 6. Więc coś czuję, że to wyzwanie będzie ciężkie. Patrz, patrz, patrz. Jeszcze jest ten ziomek. W nim nadzieja. Oczywiście, że nic nie ma. Fajnie, fajnie. Top 4. Ty, albo mi się wydaje, albo ten gościu ma egzotyka. Chodź tu. Pokaż. Pokaż, co masz. Pokaż, co masz. O, fajnie, fajnie. Jest drugi delikwent. Minus 120. A ja jadę w tego, bo ten coś miał. Ej! Tego się nie spodziewałem. Masz 0. Minus 170. Daj coś, daj coś, daj coś. Co on miał, co on miał? O kurde, nie wiem, co on miał. Biją mnie. Jest wybuchalski, ale to był zwykły, nawet nie egzotyczny. Dobra, whatever. Ta gra i tak generalnie była spisana na porażkę, bo nie miałbym tych mityków, a chłopie, ranga leci. Ranga dalej rośnie. To dobrze i źle jednocześnie. Jest! Jest mityk. Dobra, dawaj mityczka, superancko. Pierwszy, jeszcze dwa. Patrząc na mapę, głowy nikt nie wziął. Tam się chłopaki biją, ten ma 0, padł. Mityka nie ma. Ja tu pan choina stoi. Też mi gościu ją zabrał. Co za łeb to jest. I on mi się wydaje, że może mieć P90. Nie no ma, ale nie mityczne. Not cool, not cool. Więc szukamy dalej. Po drodze możemy wziąć bańkę, której nikt nie bierze, okej. Cyk. Drugi mityk weku. O nie, człowiek. Człowiek, masz P90? Powiedz, że masz. Bym miał po challenge'u, wiesz? No daj. Daj P90, co? Kto by się spodziewał? Top 10. Nie znajdę tego. Muszę liczyć na to, że ktoś z graczy to ma. Ziomek tutaj był. Przed chwilą się coś budowało. Czy mi się wydaje? Jest! Jest! P90. P90. Mamy, moi drodzy, wszystkie trzy mityczne itemy. Ty. O, był tu gościu, nie wydawało mi się. Okej, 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 okej. Spoko, bracie. Siedzę w krzaku. Leczę się, chłopie, apteczką. On coś niszczy. On szuka P90 może. Uciekam. Do strefki. I'm chilling, bro. Ha, biją się. Jadę w nich. Chodźcie, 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 chodźcie. Ty nie masz nic? A ty we mnie wjeżdżasz. Chodź. Nie uciekaj. Ty, to jest wszystko moje. Mam go, mam go, nie mam go. Mam, nie mam. Typ nas kolapsuje, typie! Dobra, jedziemy, jedziemy. Ty, a z czystej ciekawości, ja wiem, że ja tego nie potrzebuję, ale czy tutaj nie było tego rewolwerka? O, proszę bardzo. O, proszę bardzo. Mamy raz, dwa, trzy, cztery. Wszystkie, moi drodzy, itemy bossów i nie tylko znalezione. Zostałem w top 2. Minus 100. Oj, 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 chodź. Chodź. Maniuś! Dostał balonik, dostał. No co on robi? Jadę w niego.
Typie, ho, ho! Żegnamy serdecznie. No moi drodzy, dobrze to wygląda. Pierwsze z 6 wyzwań odhaczone. Godzina 45 za nami. I jeszcze rank upik. Gold 3, teraz pytanie, ile procent? Ile procent? Dwa rank upiki, przechodzimy na platynę. Ej, dobrze to chodzi, dobrze to chodzi. A w kolejnym wyzwaniu muszę wygrać grę przy użyciu nowej double pompy. Potrzebuję rewolwerka. O nie, coś leci. Nie, lecz tu maniek. Ja nie mam... O, nie mam double pompy, to jest GG. Chyba że im poleci. No, w sumie to mi nic nie może polecieć, fajnie. Ty, ale fart! Będę miał rewolwer. Giń, giń! Let's go, baby. Mamy rewolwer, to wyrzucamy. I teraz potrzebuję już tylko pompy, żeby mieć double pompę. Nie ma, nie ma. Ty, no proszę, zwykła wolna pompa. No nie wypadnie, nie? No jakie jaja. Jest! Mamy double pompę. Rewolwerek, chłopie egzotyczny. I pompeczka. Zaczynamy. Miejmy nadzieję, że to combo się zaraz sprawdzi. Pode mną jest ziomal. Dobra, działa idealnie, działa idealnie pan double pompa. Wjeżdżam, rozjeżdżam, nie trafiłem. Chodź, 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 chodź. Chodź, kolego! Żegnam. Dawaj, dawaj, 100 mniej. Zapraszam, kolego, kolego, nawet double pompa nie była potrzebna. Jeszcze jeden ziomal gdzieś jest. Oj, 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 oj! Jak to chodzi? Złota pompa. To trzeba wyrzucić, dobra, dobra. Jadę w nich, a w zasadzie to lecę. Dzień dobry, kolego. Dzień dobry, chodź, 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 chodź. Oj, oj. Nic nie trafiam, nic nie trafiam. Dobra, uf, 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 uf. Ty top 3. Przysięgam, to jest zdecydowanie najfajniejszy challenge, jaki od dawna robiłem. To jest gościu, nie? Jest, jest. Chodź, kolego, ty masz balon na baj, nie wiem, czy to ogarniasz, nie? Witam, witam. Ej, to nie moje. Dobra, dobra, dobra. Chodzę. 50-50, widzowie. No proszę, ja mam double pompę. Jakbym z double pompą takie coś przegrał, to to byłoby przykre. Ej, każdy ma złotą pompę, o co chodzi? Teraz pytanie brzmi, gdzie jest ostatni delikwent? Widzę go. Oj, on widzi mnie, on widzi mnie, on widzi mnie. Chodź tu. O, poleciało cię, co? Zapraszam, zapraszam. Pompeczka, rewolwerek, pompeczka, rewolwerek. Oj, burgerek. On się leczy, on się leczy. Dobra, jadę w niego. 50-50, 50-50. Nie. Nie! Przegrałem challenge. Muszę to jeszcze raz robić. Jestem debilem, jestem debilem, jestem debilem. Chociaż platyna 2 wbita. Chociaż tyle. I to 52%. Pompeczka, rewolwerek. Dziękuję. Pierwszy. Drugi w boksie, drugi w boksie. Ole, dostał bomby. To jest OP. Będąc szczerym troszkę, nie wiem, co się tutaj wydarzyło, ale no koledzy dostali
Potężny wpierdziel.
I kolejny, cyk! I tak to właśnie chodzi. Teraz tylko pytanie brzmi, gdzie jest jeszcze jeden, bo ten na górze z kimś walczył. Biegnę do strefy. Ty no, gościa nie ma. Raz, dwa, wszedł do kibelka. Tam wyjdzie, tam wyjdzie. Trzy, cztery. No i śpi. Ta, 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 ta. On dostałem ja, fajnie.
O, mam 0. Nie da się tego wygrać. Nie da się wygrać tego challenge'u. Platyna 3 dobita, niedobrze. No teraz będzie coraz ciężej w ogóle. Ile procent? O nie. Dobra. Giń, typie. Giń! Piłkarzyk. Na glebie. Gdzie jest ostatni? No jak teraz przegram, no typ full do mnie biegnie. Chodź. Chodź. Pompeczka. Biegnij, biegnij, biegnij. Wszystko moje. No. On ma to gówno. Dobra, double pompa win! Let's go, baby. I diament 2 wbity po 3,5 godziny. O Jezu, tylko 4%. A kolejnym wyzwaniem będzie wygranie duo z randomem. Ale co ważniejsze, ja nie mogę się z nim komunikować. I do pierwszej gry wczytało mnie solo. Ewentualnie mój ziomek wyszedł, bo jeszcze tego nie wiem. Tak czy inaczej, gramy przynajmniej tak, żeby za dużo procent nie stracić. Jeden leży. A gdzie jest drugi? Drugi się skrada. Marshmallow. Nie! Dobra, już myślałem, że zginę przez brak ammo. Skąd ja dostałem? Bo ja nawet nie wiem. Tup, tup, tup. Co oni robią, ty? Kolego, co ty robisz? Dzień dobry. O nie, ale jestem spóźniony. <clears throat> GG. O, Face Pro Buy. Lecę, chłopie, z tobą. I jeszcze wybrał miejscówkę. Ty lajka mu dałem, nawet nie wierzę, że tak się da. Jakby on wiedział, jakiego ja mam busa, to on by nie uwierzył. Jestem dobrym teammateem, rzucam mu miniska. Typy, typy, typy. Nie wiem, czy on ogarnia, co ja do niego mówię. On pewnie nie wie, bo nie mówię do niego, ale wiadomo, o co chodzi. Dawaj. Rybkę jem, chłopie, i lecę. Siema, chłopaki. Mój teammate idzie. Oby szedł. Oby szedł szybko. Ty, mój teammate wjechał. Czekaj, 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 czekaj. Błagam. Pomagam! Jeden śpi, drugi śpi, chodź. Dobra, nie wyszedł, nie wyszedł z gry, jest spoko, jest spoko. Co to było? Co on robi? Oddaj szejka! Jak weźmiesz tego biga, chłopie, to cię wyrzucę. Przysięgam, że go cię przestanę leczyć. No i dobra. Oddaj biga. Już! Biga daj! Ja nie wiem, czy on rozumie. Nie, on nie rozumie, on ma, chłopie, swój świat. O Boże, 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 Boże. Ty, agent, to ty na obiad poszedłeś? No błagam cię. Tyrolka nade mną. Jakby kolega grał ze mną, to może byśmy... O, dałem radę solo, spoko. Mój ziomal co robi? Nike Pro, ty żyjesz? Ja nie wiem, co on robi, ty. Nie mam pytań. I tu się biją. Minus 100. Pa, jadą we mnie. Nie. Ten zginie, nie zginął. Ty, mój ziomal przyszedł mi pomóc. Nice, ja mam 1 HP. Żyj. O, no to pożył długo. Wrócę po ciebie. Obiecuję, kolego. Oni będą mnie gonić, czy nie? Tak, gonią mnie. Jakie to są śmietniki. Ała, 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 ała. I ładuję ich jeszcze na odległość, bo mnie takie coś tak irytuje. On mi coś pinguje, a ja nie wiem, o co mu chodzi. Może o to, żebym go podniósł na innym busie, to jest mądre. Biegnę, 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 masz duży mózg. O kurde, człowiek. Uciekam, pozdro. Ja widzę busa, ale tam jest człowiek, człowiek! O kurde, biegnie tutaj. O, ja mam 0 HP. Super, chłopaki, super się bawię. Naprawdę smerfastycznie, jeden ma 0. Czekaj, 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 czekaj. Daj mi wyjść. Gdzie jest tamten? Na mnie. Nie!
To to za teammate! 12%. No masakra. A czas leci. KFC teammate. Na mnie typy, minus 40. Ty, uciekł ziomal. Ty, a drugi od pleców jedzie w mojego ziomka. Ty, pogrzało cię coś? Maniek! Maniek już śpi. Adam to debil. Nie wyzywajcie biednego Adama. Pytanie brzmi, gdzie się chowa ten drugi. Mam go. Minus 20. A ich jest dwóch! O kurde. A to ciekawe. Nice, mój powalił. Nice! Jesteś chłopie gigaczadem, ty KFC ziomal. Well played, well played. Kroki, pinguję. O kurde, minus 100. Minus 100. Nie jest kolorowo, nie jest kolorowo. Ładuj tego zioma. On ma 0. 0! Bij go! Nice. Czy on skasował dwóch? Ja pierdzielę, nic nie muszę robić. Takie challenge lubimy, tak, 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 bohatereczko, tak, tak, no. Co on pinguje? A patrz, third party. Stój, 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 kucnij. Moje. Pomóż mi! Dobrze. O to chodzi. Szybka akcja, kolego. Chodź na górę, chodź na górę. Ładuj go, ma 0, super. Dawaj dalej, dawaj dalej. Ciśniemy. Biją się i co? Jaki jest plan? Okej. Tu jest, za tą ścianą jest ziomal. Biją się, chodź, wjeżdżamy, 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 wjeżdżamy. Wjeżdżaj! O kurde, jeszcze jeden team. Wjazd, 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 wjazd. O, to nie było mądre. Ucieczka. Przestań do mnie strzelać. Czekaj, przejęli górę, przejęli górę. Chodź tu. Zrzuciłem go na 0, śpi. Spokojnie, spokojnie, tu jest drugi. Ma 0, śpi. Dobra, zarąbiście, mordeczko, jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Crazy gra. Spleszę, chodź tu. Nie no, gruby świruje. A dobra, co za marker? Ja nie rozumiem, o co mu chodzi. A czekaj, apteczka. O nie, człowiek. Człowiek, człowiek. Człowiek dużo dostał. To ja nie mam dźwięku niektórych strzałów. Leczy się człowiek, okej. Dawaj, panie, jedziemy w niego. Pomagam, pomagam. Wyjdź, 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 wyjdź. Co tu się dzieje? Wylądował nade mną? Nie, przede mną wylądował. To jest moje. Masz zero, kolego. Jadę w niego. Moje wszystko. Śpi. We are chilling, brother, we are chilling. Tam się skasowali, dobra, dobra. Idzie po lód. Dostał, ale tylko raz, szkoda. Ej, patrzcie to, jak strzelam z rewolwera, nie ma dźwięku, chłopie. O co tu chodzi? Nie wiem, ale farmię. Farmię materiałki. Już, już, pomagam. O kurde, to jest jakiś chłopie goat. Nie! Jak on zginął? Ej, jestem 1v1, 1v1. Kampię tutaj, bo nie mam tak dużo maców. Oj, oj, skąd on wie? To jest jego, on myśli, że ja nie wiem. O kurde. Dobra, on jednak chyba coś tam klika. Spokojnie, stary. Ja się tylko leczę. Wyjdę tędy. Problem polega na tym, że tutaj generalnie wszystko jest jego. Za dużo mu nie dałem. Nie mam maców. Jest GG. O nie. Nie widziałem go. Dostał? 2-0. Nie! 5 HP! Nie chce mi się, nie chce mi się, nie chce mi się. Typ mnie dał do znajomych. Gramy nexta. Więc zagraliśmy kolejną grę i dotarliśmy naprawdę wysoko, aż w końcu 500 metrów. Bez movementu praktycznie. Lipa. O kurde, ta strefa bije po 5. Jestem debilem. Nie dobiegnę. Jeszcze mam Storm Sickness. No to jest żart. To jest full żart. On mnie podniesie, czy mnie nie podniesie? Nie wiem. Nie mogę biec. Biegnę. Jestem. Mam 5 HP, żyję. <laughs> Ale crazy stuff. Coś ma... On ma dla mnie apteczkę. Nice, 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 bracie.
Dostał głowę. Drugi to ma kraka, 0. W sensie white. To jest generalnie mega, że ja daję info, a on mnie nie słyszy. Patrz, lata tu. Dostał. Bij go. Bij go! Śpi. Jeden z drugim, nice. Chłopie, bierz rewolwerek. <laughs> Nie da się go wziąć. Da się czy się nie da? Nie da się. Wziął to! Ale crazol. Dzięki. <laughs> Top 4. 2 na 2. Ten dostał balonik. Tamten dostał heada. Dawaj go, dawaj go, ładuj go. Ty, Maniek, śpi. Jest jeszcze jeden. Ty, latający śpi. Nie, ja nie wiem gdzie jest, nie wiem gdzie jest. Tutaj. Dostał. Leci. Dostał znowu balonik. Leć w niego. Leć w niego, KFC! Nie, tylko nie padnij. Nie padnij. Nice! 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 Ale Sigma widzowie, ej, mega fajne duo, w ogóle mi się ziomal trafił. A to oznacza, że kolejne wyzwanie za nami i jest diament 3, to mega ważne, to mega ważne, ile procent? Mega dużo, 60% diament 3, git, git, git. Prawie 4,5 godzinki. A moim następnym zadaniem jest wygranie gry używając tylko itemów z nowych skrzynek. Skrzynka? Nie, no takiej nie mogę wziąć, tylko leczenie mogę zabrać, ale niedobrze. Coś czuję, że to będzie ciężkie generalnie. Nie, no naprawdę, co to jest? Patrz, a to jest z tego? Nie mam pewności. Kurczaczki, no nie biorę, nie biorę, bo nie mam pewności. I w top 9 dotarło do mnie, że nie mam szans znaleźć już tej skrzynki, więc uznałem, że wykonam kolejny challenge naszej planszy. Mianowicie Zero Frag Challenge. To jest praktycznie bez szans, żeby to zrobić. Jeszcze człowiek przede mną. Czekaj, idę tutaj. Po 10 bije strefa. O kurde, macy, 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 muszę je zabrać. I chilluję. O ile to chillowaniem nazwać można. Top 3. Nie mam maców. Nie mam maców! Oho! Super. Co teraz? Spadam na dół. Udaję chłopie wodospad w top 2. Strefa. Ja dalej udaję wodospad, bo już tak nic nie zrobię. Jakie gówno. No zostaw mnie, typie, no! Proszę. Proszę! Top 2 0 fragów daje 26%. Mega. Kolejna gra wygląda podobnie, ale tym razem miałem coś, co mogło sprawić, że wygram. Oczywiście nie posiadając fragów. Niesamowite, że ten gościu o mnie nie wie. <laughs> Co tu się dzieje? Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, jestem bezpieczny. Jestem full bezpieczny. Chłopaki się kasują. Jest dojazd. Dobrze, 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 dobrze. Ja rotuję. O nie, no to mega niedobrze. On wie. Dałem mu balon, czy nie? Oby tak. Tak, dałem mu. Dałem mu znowu. Wybiłem go za strefę. Nie widzę go. Może wygram. Gdzie on jest? Nie wiem, widzowie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Czekam. Ty może się nie pojawi. Biegnie. Nie, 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 nie. Jest! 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 Bez fraga, chłopie! Bez zadanego damage'a. S? I jeszcze elita wbita. Ej, z tymi wyzwaniami mega ciężko. Jakbym nie miał wyzwań, myślę, że nawet Unreal byłby osiągalny. Likwidację 0. Natomiast kolejna gra lepiej zacząć się nie mogła. Jest! Dobra, ale gierę zaczynamy. Co mam? Skara. Jest nieźle, jest nieźle. Uff! No perfekcyjnie. Biją się. Podejdę i spróbuję dać gościowi laser. No taki o. No ja nie mogę nic na blisko robić. To jest najgorsze. Pa, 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 pa. Ten ma 0. No śpi. Jeszcze jeden. Pójdę na daszek, drugi daszek. Biegnie, ale no gdzie ty biegniesz, ty? Jedzie we mnie. Dostał. 70. Sporo, sporo, sporo. Fajnie, fajnie, fajnie.
Co robimy? Walimy się? On ma zero. Totalne zero. Pytanie, czy ma white leczenie? Nie wiem. Ma, leczy się apteczką. Jaki to jest frędzel. Podjeżdża mnie. Pytanie brzmi, kto ma aktualnie z nas więcej HP, bo ja już powolniłem ammo. Podłoga jest jego. Dał mi daszek. Ja go shitonuję. Tak jest, dobra. Git, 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 git. Jest apteczka, chillujemy. I do strefki, tak? I do strefki i jedziemy dalej. Pa, jest ziomal. Pobieg dalej. Followuję go, followuję go. Tam są kolejni. On kampi. On stoi w miejscu. Chłopie. Gin, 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 gin. On się tego w ogóle nie spodziewał, jaki bambol. No i dziękuję bardzo za materiałki, na pewno się przydadzą. Zbuduję tutaj fejkowego boksa i idę pod tego dropa. Top 5. Jak ktoś podejdzie, laserek. O kurde, gościu po lewej, co on robi? Ja nie wiem, czy on o mnie wie, on o mnie wie. Dobra, wszystko jasne. A tam ci biegną. White ma! Dawaj go! Duś go, ty czemu ten gościu po lewej mi nie pomaga? Nie wiem, ale idzie strefa, on musi wybiec. Halo? Bij go! 23 mniej. Co oni robią? O, ten to wbiega sobie tutaj pod mój celowniczek bardzo ładnie. A ten drugi gdzie jest? On mi zaraz na plecy wyjdzie. O, pewnie. Pewnie. Coś zginął. Z wysokości. O kurde, ja też zginę. Strefa się cofa? Nie wiem, co się dzieje. Top 2, ale szkoda. Elita 58%. I niestety to wyzwanie odpuszczam. Za tym idzie macie do wygrania 5000 fałdolców. Wystarczy napisać, jaką macie rangę, wasz nick na koncie, na którym macie wpisany kodzik JACOB w sklepie Fortnite. <clears throat> Hashtag reklama. A my przechodzimy do ostatniego wyzwania, podczas którego muszę wygrać trio z dwoma losowymi teammate'ami. Zero komunikacji. Okej, mamy Antoniego i Snaze'a. Ba! To brzmi jak jakiś pros. Proszę, i mapę mam zakrytą. Co to jest za marker? Co oni zaznaczyli? Nie wiem, ale mam skrzyneczkę, okej. O proszę. Fioletowa pompa. Wyrzucam wszystko. Zrobię dwa challenge w jednym. I goście łowią ryby. Jadę w nich, on się tego nie spodziewa. Chodź tu. O, pewnie masz kumpli, a ja mam kumpli, czy nie mam? To się zaraz okaże. Jeden dostał. Drugi dostał. Gdzie są moi koledzy? Chyba przyszli. Oj. Dobra, spokój, spokój. Dawać panowie, gnoimy ich. Gnoimy ich. Gdzie jest ta bohaterka? Chodź tu. Otwórz, no. Nice. Ładuj ją. Nice. Ten ma 0. Nie trafiłem go. Dobra, GG, GG, GG. GG. Jazda. Teammateci, skaczemy. Czy ktoś wyskoczył? Wyskoczyli. Albo my, albo oni. Nie wiem, gdzie mój kolega poleciał, ale ja lecę z nim. Pompeczka, skrzyneczka i walimy szejka. Kroki mam po lewej. Gościu ma 0, śpi. Fajnie. A gdzie jego teammate? O, chyba wiem. Gdzieś od boku. O, to jego. Jak to możliwe? No gdzie są koledzy? A koledzy to mają mnie w dupie. Mam jeszcze 13 minut, żeby odpalić ostatnią grę. Ja nie wiem, co chłopaki robią. Ale później zostałem zresetowany. Let's go, podnieśli mnie. Kocham was, kocham was, widzowie. W sensie nie widzowie, tylko teammateci losowi. Chodź tu. Chodź tu, dogi, dogi, jogi. Panowie, czas się liczy, czas, tempo, tempo, ja nie mam czasu.
Idę po niego, dead. Dusimy, dusimy. No, no. Superancko, Cody, tak trzymaj. Ty, tu jest ziomek. O kurde, jeden leży, jeden leży, ale I need your help, I need your help. Nie wiem, co oni robią. Ten ma 0, tak? Nie wiem, czy ma 0. Dostałem powalenie, git. To został ostatni. Ja muszę lecieć, bo strefa idzie. Nie wygramy tego, nie mam maców. Idziemy. O, ja jestem dead. Góra ludzie, góra ludzie, biegnij tam. Nie walcz. Just nie walcz. O, to jest dead. Jesteśmy dead. O, mój kolega jakimś cudem żyje. Powiedzmy, że żył 5 godzin 59. Zdążę odpalić ostatnią. I ostatnią grę rozegramy z Kazamą i Zenonem. O kurde, ale mi kolega wystrał. Zenon padł. O kurde, ale tu jest dym. Kazama upada. Dobra, ale mam Zenona. Zenon dostał? Nie wiem. Kurde, ja dostaję. Co to jest za shiton? O, white ma, white ma. Nice! Dobra, nie przegraliśmy, chłopaki, kocham was. Jest wysoko. Podnosimy ziomala. Ładuj go tam. Nice, ty, oni są dobrzy ci goście, ja nic nie muszę robić. Pa, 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 jak kampią. A to śmietniczki. Oj, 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 oj. Tutaj. O kurde. To jest trio, czy co tu się dzieje? Zenon, chłopie, jedzie z nimi. Ja pierdzielę, jaki ja mam team. On ma 7 fragów, ten Zenon. Nie no, Zenon sam wjeżdża w 10, nie? Chodź tu, masz 0, panie Seti skin. Crispy pada. Ten jeden gościu też od nich pada. O kurde, ja dostaję, dostaję od boku. Dobiłeś ich Zenon? A Zenon ich wyjaśnił! Nie, dobra, Zenon to jest jakiś pro player, przysięgam. Biegnę za nim. Przecież to jest szef. No co tu się dzieje? Ty jesteś trzeźwy, typie? Minus 112. Ja go kolapsuję. O, dostaję jakieś bęcki, nawet nie wiem skąd. Już wiem skąd. Zenon go tam sprayuje. Sprayuj go, Zenon. O nie, Zenon pada. Zenon ma 0 HP. Zenon powala. Czy to jest taki goat? Nie wiem, kim ty jesteś, ale jesteś Sigmą. Zmielił kolejnego. Nie mam pytań. Biegnę za Zenonem. Typy, typy, typy. Zenek padł. Biegnę. Zostaw Zenka. Zostaw Zenka. Zostaw Zenka! Dobra, zaraz się podnoszę, Zenon. Już idę po ciebie. Dobijam tego śmietnika. Mam karty? Mam. Bus jest tam. Muszę grać bez Zenka. Ten ma 0. Tamten też. Bigo! Bigo! Let's go, baby! Let's go, baby! Zenek, to dla ciebie. O chłopie, co tu się wydarzyło? Co to była za gra? I proszę państwa, jest champion procent 14, więc z youtuberów wygrywa ten oto pan ze swoim pikiem.
Czempiona 15%.
Gratulacje, komputerowego busa oceniam 10 na 10. Do następnych, trzymajcie się, nie.